Ojciec i jego córka zaginęli podczas prostej wyprawy wspinaczkowej w odległym regionie Polski. Przez lata żadnych oznak, żadnych wskazówek, żadnych ciał. Aż do momentu, gdy dwóch młodych odkrywców jedenaście lat później odkryło coś zawieszonego na klifie. Namiot zawieszony kołyszący się w lodowatym wietrze, nienaruszony. Wewnątrz niego to, co zobaczyli, było tak przerażające, że do dziś śledczy odmawiają publicznego komentowania. Ale to była tylko pierwsza połowa horroru. To, co wydarzyło się później, jest jeszcze bardziej mroczne i to, co zostało zapomniane w lesie, nigdy nie powinno zostało znalezione. Wszystko zaczęło się od ciszy, która nie wydawała się niezwykła. Był to tylko kolejny chłodny popołudnie we wsi Zakowice, na południu Polski, kiedy Helena, matka Piotra, zauważyła, że telefon nie zadzwonił. Jej mąż, Jan Kowalski, czterdziestosześcioletni, obiecał zadzwonić o osiemnastej, jak robił podczas każdej wyprawy górskiej. Obok swojej nastolatki, siedemnastoletniej Natalii, wyruszył dwa dni wcześniej na prostą trasę w Tatrach, lokalnym pasmie górskim, często odwiedzanym przez doświadczonych alpinistów. Jan nie był zwykłym awanturnikiem. Był byłym wojskowym, metodycznym człowiekiem, obsesyjnie skupionym na bezpieczeństwie i precyzji. I właśnie dlatego coś już tutaj nie miało sensu. Kiedy zegar pokazał więcej niż osiemnaście so, a telefon nadal milczał, Helena poczuła ukłucie w klatce piersiowej. Tamtej nocy cisza rosła, a w kolejnych dniach przekształciła się w coś głębszego, panikę. Trzeciego dnia, bez wieści, Helena w końcu zadzwoniła do Straży Granicznej w regionie. Pracownica, przyzwyczajona do nieświadomych turystów, była spokojna, aż usłyszała nazwiska. Kowalski, Jan i Natalia, oni jeszcze nie wrócili? Grosz opadł. Jan był znany patrolom w regionie. Człowiek, który planował wszystko, każdy krok, każdy odcinek trasy. Nie był typem, który się gubi. I zdecydowanie nie był typem, który pozostaje trzy dni bez kontaktu, chyba że coś bardzo złego się stało. W ciągu kilku godzin pojazdy zostały skierowane na parking przy trasie wskazanej w planie podróży. Tam stał samochód rodziny, czysty, zamknięty i z dwoma radiami awaryjnymi długiego zasięgu zapomnianymi w schowku. Tak mały detal, ale dla tych, którzy znali Jana, to była aberracja. Operacja poszukiwawcza rozpoczęła się jeszcze tej nocy. Specjalistyczne zespoły, helikoptery z czujnikami termicznymi i psy tropiące przeszukały kilometry zamarzniętego lasu. Ścieżki były puste.
Żadnych śladów, żadnych świeżych śladów. Było tak, jakby ojciec i córka wyparowali. Najbardziej przerażające było to, że nawet drony używane w kolejnych dniach nie wykryły nic niezwykłego. Namiotu, który zabrali, nigdy nie znaleziono. Sprzętu? Wszystko zniknęło. Przez siedemnaście dni zespół przeszukiwał wąwozy, jaskinie, urwiska i polany. I jeden po drugim członkowie zespołu zaczęli podejrzewać, coś tutaj było. Zbyt złe, aby być tylko wypadkiem. Las wydawał się ukrywać, a nie ujawniać. Stała obecność uciskająca, jakby byli obserwowani. Kiedy poszukiwania zostały oficjalnie zawieszone, lokalne media traktowały sprawę jako kolejne zaginięcie w górach, ale mieszkańcy regionu wiedzieli, że w tej historii było coś dziwnego. Grupy alpinistów zaczęły dyskutować o sprawie online. Powstały teorie: porwanie, rytuał, zaplanowana ucieczka, ale żadna nie miała sensu. Dlaczego Jan zostawiłby radia? I dokąd poszliby, skoro ścieżki były monitorowane, a trasy bezpieczne w całym obszarze? W kolejnych latach sprawa popadła w zapomnienie. Aż jedenaście lat później dwóch młodych wspinaczy, Łukasz i Emil, postanowiło otworzyć nową trasę w odległym sektorze gór, miejscu, gdzie według zapisów żaden wspinacz nigdy nie próbował się wspinać. To, co znaleźli na wysokości trzystu metrów, sparaliżowało ich obu. Był koniec popołudnia. Słońce zachodziło nad skalistą ścianą i oświetlało błyszczący metalowy kawałek wbity w ścianę. To była stara kotwica, takich używanych przez doświadczonych alpinistów. Łukasz podążył za linią mocowań i znalazł coś jeszcze bardziej makabrycznego. Zawieszony namiot, całkowicie nienaruszony, delikatnie kołyszący się w lodowatym wietrze. Tkanina, wyblakła z upływem czasu, nadal się trzymała. Wewnątrz niej niebieski plecak, idealnie zwinięta lina i śpiwór zamknięty aż do zamka. Obaj wymienili spojrzenia, nie padło ani jedno słowo. Kiedy Emil otworzył zamek, zobaczył coś, czego nie powinno tam być. Stary koc złożony jak poduszka, a pod nim coś bladego z matowym blaskiem. Cofnął się. Łukasz wtedy zbliżył się i wyraźnie zobaczył, to była czaszka. Ludzka. W tym śpiworze były szczątki kości. Kogoś, kto nigdy nie wrócił do domu.
Łukasz i Emil zamarli. Cisza gór teraz wydawała się ogłuszająca. Śpiwór, zamknięty tak starannie, wskazywał, że ta osoba nie wpadła tam przez przypadek. Ktoś przygotował to łoże z zamiarem. Był porządek, była metoda. Wokół sprzęt był uporządkowany. Manierka, nóż survivalowy, całkowicie zniszczony przez wilgoć dziennik i mała latarka bez baterii. Najbardziej przerażające było to, jak namiot był zawieszony. Był przywiązany specjalnymi węzłami używanymi w wojskowych misjach wspinaczkowych. Łukasz, który służył w wojsku, natychmiast to rozpoznał. To zrobił profesjonalista, wymamrotał ochrypłym głosem. Co to oznaczało? Że ktoś, może sam Jan, stworzył ten obóz, zostawił tam kogoś i nigdy nie wrócił? Zrobili zdjęcia, zaznaczyli współrzędne na G P S i zaczęli schodzić. Ale pomysł spędzenia nocy na tej górze po tym był nie do zniesienia. Puste oczy tej czaszki wydawały się ich śledzić na każdym kroku. Wiatr, który wcześniej wiał łagodnie, teraz brzmiał jak szept dochodzący ze wszystkich stron. Las, który wcześniej był ścieżką, stał się zagrożeniem. Następnego dnia, nadal drżąc, dotarli do bazy i zadzwonili na policję. Kiedy śledczy usłyszeli relację, jedno nazwisko natychmiast zostało wyciągnięte z najbardziej zakurzonego archiwum komisariatu w Nowym Sączu – Jan Kowalski. Sprawa archiwizowana od ponad dekady została w końcu ponownie otwarta. Ale nikt nie był przygotowany na to, co mieli znaleźć w kolejnych dniach. Nowy zespół został powołany. Biegli, doświadczeni alpiniści, a nawet antropolog sądowy ze stolicy. Logistyka była koszmarem. Namiot znajdował się w tak odległym i technicznym miejscu, że tylko trzech alpinistów w kraju było w stanie dotrzeć tam bezpiecznie. Potrzebowali dwóch dni, aby ustabilizować miejsce. Zdjęcia przesłane przez drona pokazały scenę w szczegółach, ale dopiero gdy dotarli do zawieszonego obozowiska, prawda zaczęła się wyłaniać. Wewnątrz śpiwora, starannie zachowanego przez zimno i wysokość, znajdowały się szczątki nastolatki. Długie włosy spięte spinką do włosów zardzewiałą. Pierścionek z inicjałami N K, Natalia Kowalski. Po jedenastu latach córka została znaleziona. Ale gdzie był ojciec? Najbardziej przerażające nie było samo znalezienie ciała, ale okoliczności wokół niego. Namiot był wzmacniany podwójnymi linami, jakby ktoś chciał upewnić się, że przetrwa próbę czasu. Sposób, w jaki Natalia została umieszczona, ze śpiworem przywiązanym do podłogi struktury, wskazywał, że nie po prostu tam zmarła.
Została tam zostawiona, chroniona, zachowana. Obok jej ciała racje żywnościowe były praktycznie nienaruszone. Było mało wody, co wskazywało, że priorytetem tam nie było długoterminowe przetrwanie, ale natychmiastowa ochrona. Kto to zrobił? Dlaczego? I co więcej, dokąd poszedł jej ojciec potem? To miejsce nie było już prostą sceną śmierci. To było sanktuarium, zawieszony grobowiec w czasie. I każdy element tam krzyczał o odpowiedziach, które wydawały się coraz bardziej niewiarygodne. D N A potwierdziło. To naprawdę była Natalia. I z tym ból Heleny, matki, przekształcił się w coś bardziej złożonego. To nie był tylko żal, to była zagadka, pustka. Teraz wiedziała, jaki był los córki, ale nie męża. Co się stało z Janem po tym, jak zostawił córkę w tej zawieszonej pułapce? Czy był jakiś plan ratunkowy? Czy udało mu się zejść? Czy poszedł po pomoc? Został zabity? Czy całkowicie się zgubił, pochłonięty przez las, który nie wybacza błędów? Nowe poszukiwania rozpoczęły się natychmiast. Śmigłowce, drony, specjaliści od poszukiwań sądowych. Została narysowana mapa na podstawie możliwych tras zejścia, ale nie było śladów, żadnych znaków, aż trzeciego dnia poszukiwań zespół znalazł coś na klifie osiemset metrów od obozowiska. Stary, pojedynczy karabinek zawieszony w szczelinie skały, a obok niego coś jeszcze bardziej makabrycznego. Kawałek niebieskiej tkaniny przyczepiony do suchej gałęzi, tego samego rodzaju tkaniny, z której była wykonana kurtka, którą Jan miał na sobie w dniu wyjazdu. To odkrycie na nowo rozpaliło nadzieję i panikę. Karabinek był mocny, stary, zardzewiały z upływem czasu, ale wyraźnie używany w próbie ryzykownego zejścia. Zawieszony w wąskiej i śliskiej szczelinie sugerował desperacką próbę. Biegli spekulowali. Jan zostawił Natalię bezpieczną w namiocie i próbował zejść sam, aby szukać pomocy. Ale coś poszło nie tak. Ślad wskazówek był cienki jak lód, gotowy do pęknięcia. Kawałek niebieskiej tkaniny wydawał się być rozerwany, jakby został wyrwany podczas upadku. Ale nie było ciała. Żadnych kości, żadnych innych śladów. Było tak, jakby Jan zniknął w powietrzu, pochłonięty przez własną misję ratunkową. Las ponownie wydawał się ukrywać zamiast pokazywać. Przez dni miejsce było przeszukiwane z chirurgiczną precyzją. Każdy centymetr skały, każda złamana gałąź, każda minimalna wskazówka została udokumentowana, ale nic nie prowadziło dalej niż ten punkt.
Wtedy, tygodnie później, gdy poszukiwania już dobiegały końca, odpowiedź przyszła z miejsca, gdzie nikt się jej nie spodziewał. Badacz środowiska używający dronów do badania wpływu suszy na odizolowane zlewiska w regionie uchwycił coś niezwykłego w całkowicie niedostępnym skalistym wąwozie. W odległości trzy kilometry od ostatniego sygnału Jana dron wykrył metaliczny blask i białe fragmenty rozrzucone między kamieniami. Po powiększeniu obrazu to, co widać, było nie do pomylenia – ludzkie kości. A obok nich wojskowa latarka, identyczna z tą, którą Jan zwykle zabierał w swoje podróże. Misja ratunkowa została szybko zorganizowana. Nie było czasu do stracenia. Pogoda się zmieniała, a burza śnieżna zbliżała się. Dwóch specjalistów alpinistów zostało przetransportowanych helikopterem i opuszczonych na linach na dno doliny. Scena, którą zastali, była druzgocąca. Fragmenty kości były rozrzucone między kamieniami, częściowo ukryte pod suchymi liśćmi i korzeniami. Czaszka była nienaruszona, a w niej, wbita z chirurgiczną precyzją, znajdowała się płytka tytanowa, ta sama płytka, którą Jan Kowalski miał wszczepioną w szczękę lata wcześniej, po wypadku motocyklowym. Nie było wątpliwości. Po jedenastu latach ciało ojca zostało znalezione, ale to miejsce było tym, co najbardziej zaskakiwało. Była to dolina bez ścieżek, bez wyjścia, otoczona pionowymi ścianami. Nie było logiki w tym, że Jan znalazł się tam. Jedynym możliwym wyjaśnieniem była najokrutniejsza, całkowicie się zgubił. To, co biegli zrekonstruowali później, było oszałamiające. Po zostawieniu Natalii Jan prawdopodobnie próbował zejść zbyt szybko. Prawdopodobnie został zaskoczony przez złą pogodę, zerową widoczność i ekstremalną dezorientację. Logiczna ścieżka została zapomniana. Prawdopodobnie podążył za instynktem lub desperacją i ostatecznie oddalił się ponad trzy kilometry od punktu wyjścia. Bez zaopatrzenia, bez widoczności i otoczony przez wrogą geografię, prawdopodobnie spadł, próbując wspiąć się na jedną ze ścian, uwięziony w tej śmiertelnej dolinie. Tam, bez komunikacji i sił, poddał się. Człowiek, który zrobił wszystko, aby uratować córkę, zmarł sam, izolowany, nie wiedząc nawet, czy jego próba się powiodła. A Natalia czekała.
Do końca. Ostateczny raport został zakończony zdaniem, które zamroziło nawet najbardziej doświadczonych śledczych. Śmierć z powodu wyczerpania i hipotermii. Prawdopodobny wypadek. Brak oznak przemocy zewnętrznej. Okoliczności wskazują na desperacką próbę ewakuacji. To był koniec tajemnicy trwającej ponad dekadę lub prawie. Ponieważ nawet z zlokalizowanymi ciałami wątpliwość, która nawiedzała wszystkich od pierwszego dnia, nadal tam była, jak otwarta rana. Dlaczego Jan zostawił radia awaryjne w samochodzie? To był rodzaj błędu, którego nigdy by nie popełnił. Najbliżsi przyjaciele przysięgali, nigdy nie zapomniałby czegoś tak ważnego. Czy było to celowe? Gest nadmiernej pewności siebie? Czy wierzył, że to będzie szybka, prosta wspinaczka bez ryzyka? To pytanie nigdy nie zostało odpowiedziane. I może nigdy nie będzie. Helena, otrzymując wiadomość, nie zapłakała natychmiast. Po prostu stała nieruchomo, wpatrując się w podłogę, jakby ciało nie wiedziało, jak zareagować. Przez lata żyła w najgorszej formie bólu, w niepewności. Teraz miała odpowiedź. Ale to nie było pocieszenie. To była rozpacz. To, co spotkało jej rodzinę, nie było zwykłym wypadkiem. To była seria decyzji i nieszczęść, efekt domina, w którym każdy detal, nawet najbardziej nieznaczny, miał wagę życia lub śmierci. Na pogrzebie z zamkniętymi trumnami i fragmentarycznymi szczątkami powiedziała tylko jedno zdanie przed odejściem. Zasługiwali na powrót żywi i gdyby zabrał to radio, może by wrócili. Historia trafiła na nagłówki w całej Polsce. Tajemnica Zakowic stała się specjalnym programem telewizyjnym, tematem debaty w radio i dyskusji na forach wspinaczkowych. Eksperci od ratownictwa krytykowali decyzję o zostawieniu radiowozów w samochodzie. Inni bronili Jana, mówiąc, że może sprzęt był wadliwy. Ale radia zbadane w laboratorium sądowym były w idealnym stanie, z pełnym naładowaniem. To tylko zwiększyło tajemnicę. Dlaczego najbardziej metodyczny człowiek, jakiego znali alpiniści, podjął tak nierozważną decyzję? Arrogancja, roztargnienie. Czy, a to była najbardziej mroczna hipoteza, wiedział, że coś złego może się stać i wybrał nie zabrać środka komunikacji? Ta ostatnia teoria zyskała na sile, gdy wilgotny dziennik znaleziony w zawieszonym namiocie został częściowo odrestaurowany przez specjalistów. Wśród poplamionych stron pojawiło się zdanie prawie nieczytelne, napisane pośpiesznie. Jeśli nie wrócę do jutra, módl się za mnie. Próbowałem. Podpis J K. Jan Kowalski.
Notatka, słabo napisana, zatarte przez wilgoć i czas, została zinterpretowana przez wielu jako ostatnia wiadomość, ale także rozpaliła okrutną debatę. Jan wiedział, że może nie uda mu się wrócić. Zostawił Natalię z zapasami i przywiązał ją, aby chronić ją przed upadkiem. Ale dlaczego nie zostawił także środka kontaktu lub realnej szansy na ratunek? Pytanie stało się prawie przekleństwem. Z czasem pojawiły się plotki. Niektórzy mówili, że Jan uciekał przed czymś, inni, że Natalia została ranna długo przed dotarciem do zawieszonego namiotu, a ojciec zabrał ją tam już ranną. Najbardziej absurdalna teoria, ale która stała się wirusowa, była taka, że oboje symulowali zaginięcie, aby uciec od społeczeństwa i coś poszło nie tak. Żadna z tych wersji nie miała dowodów. Ale w ludowej wyobraźni, gdzie fakty mieszają się ze strachem i spekulacją, sprawa przekształciła się w legendę. Miejscowi mieszkańcy zaczęli unikać tej ścieżki. Wielu przysięgało, że słyszy głosy w lesie, inni mówili, że widzieli dziewczynę zawieszoną w niebie w mgliste noce. Czas minął. Góry pochłonęły ślad. Namiot został zdemontowany, kości pochowane, raporty zarchiwizowane. Ale w każdym detalu tej sprawy coś nadal głęboko niepokoi. To nie był tylko wypadek. To była historia miłości i desperacji. Ojciec, który zrobił co mógł, aby uratować córkę. Młoda dziewczyna, która ufała ojcu do ostatniej sekundy. I las, który obserwuje i pozostaje milczący. Sprawa Jana i Natalii Kowalskich nie jest tylko rozwiązanym zaginięciem. To okrutne przypomnienie, jak cienka jest granica między kontrolą a chaosem, między życiem a śmiercią i jak czasami największy błąd, ten, który potępia wszystko, może być tylko jeden – myśleć, że nic nie pójdzie nie tak. Od oficjalnego zamknięcia śledztwa śledczy jasno dali do zrozumienia. Wszystkie dowody wskazują na tragedię, a nie na przestępstwo. Ale mimo to niektóre szczegóły nadal zatruwają umysły tych, którzy badają sprawę. Jednym z najbardziej dyskutowanych jest pozycja ciała Natalii. Była idealnie owinięta w śpiwór. Zamek był zamknięty do końca, a węzły, którymi tkanina była przywiązana do podstawy namiotu, były zaawansowane, precyzyjne, wykonane tak, aby wytrzymać ekstremalne wiatry. Kto to robi w środku desperacji? Kto myśli o technicznych węzłach, gdy własna córka jest ranna? Ciche podejrzenie wielu jest takie, że Jan nie tylko chronił Natalię, ale wiedział, że nie wróci. Helena, matka, nigdy nie zaakceptowała tej hipotezy. W krótkich wywiadach, prawie zawsze na skraju płaczu, powtarzała: Jan zrobiłby wszystko, aby uratować naszą córkę. Nie poddałby się, nie planowałby jej zostawić. I może to jest prawda, ale jeśli tak, jego błąd jest jeszcze bardziej okrutny, ponieważ pokazuje, że miłość czasami nie wystarcza, że przygotowanie, doświadczenie i intencja nie powstrzymują losu przed zgnieceniem najlepiej ułożonych planów. Jedyna rzecz, która mogłaby zmienić wszystko, była tam, prosta, dostępna, błyszcząca na desce rozdzielczej samochodu. Dwa radia awaryjne, w pełni naładowane, o zasięgu dziesiątek kilometrów, zapomniane, zignorowane, milczące do końca. Nawet po zamknięciu sprawa wygenerowała falę relacji od osób, które źle się poczuły na tej ścieżce. Alpiniści zgłaszali niezwykłą utratę orientacji, dreszcze, uczucie bycia obserwowanym. Niektórzy twierdzili, że słyszeli odległe krzyki, nawet w spokojne, bezwietrzne dni. Zabobon? Może. Ale w lokalnej kulturze Tatry są znane jako kości smoka, ze względu na swoją ostrą geografię i historię zaginięć. Miejsce, gdzie znaleziono namiot, jest teraz nazywane przez wspinaczy zawieszonym ołtarzem. Mroczne imię dla wspomnienia, którego nikt nie chce zapomnieć, ani przeżywać ponownie. Dziś w miejscu, gdzie znaleziono samochód Jana, znajduje się mała drewniana tablica. Na niej wyryte jest podwójne imię Jan i Natalia Kowalscy z napisem „W poszukiwaniu życia znaleźli nieskończoność”. Zdanie zostało napisane przez Helenę, gest miłości, ale także rezygnacji, ponieważ w głębi duszy wie, co wszyscy boją się przyznać, że tragedia jej rodziny była czymś więcej niż wypadkiem. To było okrutne przypomnienie, jak czasami wszechświat może być zimny i obojętny. Jak pozornie prosta decyzja może stać się różnicą między życiem a wiecznym zaginięciem. To jest koniec. A jednak nie jest. Ponieważ prawdziwy horror tej historii nie leży w znalezionych kościach, ani w zamazanych wiadomościach, ani w porzuconych radiach. Leży w tym, czego nie można wyjaśnić. W tym, co Jan może widział i nie powiedział. W tym, co Natalia czuła w swoich ostatnich dniach sama, uwięziona w śpiworze, czekając na kogoś, kto nigdy nie wrócił. Leży w pytaniu, które nawiedza tych, którzy oglądają to do końca. Gdyby to byłeś ty, czy zabrałbyś radio? Czy popełniłbyś ten sam błąd? I co ważniejsze, ile takich historii nadal jest ukrytych w górach, czekając, aż ktoś natknie się na nie przez przypadek?